Witajcie, Jakub Kulik dla Fansportu, jest z nami Arek Tańcula. Witam cię serdecznie, Arku.
Dzień dobry, siemanko, cześć kochani.
Słuchaj, jeden z bohaterów Casino Star. Jak oceniasz dzisiejszą taką prezentację, wstępną grę, konferencję, można tak to nazwać?
No, dzisiaj to było to, na co się pisałem. Wyglądało to tak, jak miało to wyglądać wcześniej. Czyli trochę nudno, ale to nudno dla widza, który interesuje się dymami, a dla ludzi, których interesuje prawdziwa rozrywka na poziomie, to było ciekawe. Ale politycznie odpowiedziałem, nie?
No bo powiem bardzo, bardzo dyplomatycznie, tak spokojnie, bez emocji. No ostatnio działo się dużo, dużo więcej i chyba nikt się tego nie spodziewał, że będzie taki pojedynek z Don Kasjo, który został usunięty no, z tego Casino Star po prostu.
No tak, tam popłynęło trochę to w inną stronę. Tam było dużo też niedomówień, troszeczkę inaczej. Znaczy mi się wydaje, że źle zrozumiał to na przykład szalony reporter jako prowadzący, który został zbriefowany, że róbcie tak, żeby było dużo shotów i on, jemu przyszło do głowy szoty, to wiesz, czym są szoty, z dymów, z awantur, z wyzywania się, a nie po prostu, żeby coś zabawnego powiedzieć, wiesz, tak jak tu próbował Arek, bo Arek akurat średnio zabawnym prowadzącym, ale próbował coś tutaj zrobić.
Znaczy ma swoją grupę, która się śmieje z jego żartu.
Tak, jak Karol Strasburger również ma taką grupę, więc myślę, że te grupy rywalizują ze sobą. <laughs>
Uważasz, że to jest dobrze, że Don Kasjo nie ma, że to wyszło dzisiaj dużo bardziej z klasą? Na pewno nudniej, na pewno mniej jest o czym gadać w wywiadach, natomiast no chyba to, na co się pisaliście, tak?
To jest bardziej to, na co się pisaliśmy, ale czy wiesz, tylko czy na przykład trzeba go było usuwać, może rzeczywiście wystarczyło mu dać jakąś reprymendę, zagrozić jakąś karą finansową i żeby się normalnie zachował. Jak dla mnie on by był ciekawym oponentem przy stole do tej gry karcianej.
Takim czarnym charakterem w zestawieniu w kontekście innych graczy, tak mi się wydaje trochę.
To tu kilka czarnych charakterów jest, ale no byłby jednym z tych czarnych, na pewno byłby ciekawy, bo jak prywatnie się znamy, gdzie siedzimy, to wiesz, to jest taki typ dusza towarzystwa. On zawsze coś walnie śmiesznego, pierdzielnie coś, czego nikt się nie spodziewa, więc przy stole z nim byłoby naprawdę ciekawie pewnie i fajnie, tylko czy on by właśnie się umiał zachować, bo być zabawnym to jest jedno, a być chamskim, ordynarnym i prostakiem to drugie, więc on potrafi jedno i drugie robić, tylko czy umiałby na tym zapanować, nie?
A wy jako uczestnicy byliście briefowani przed tamtą konferencją, że to jednak ma mieć bardziej charakter rywalizacji sportowej niż takiej rywalizacji na słowa?
To miała być rywalizacja na słowa, ale to miało być w stylu, ja sobie też takie dogryzanie się, wiesz, to miało być w stylu takim jak tutaj było, że tu się śmiejemy, tu tylko jednym problemem jaki tam było, gdybyśmy wcześniej mieli gry próbne, tak jak tutaj miałem, grałem z niektórymi, tak jak z Mędzący, ja już wiem, o czym mam gadać, siedzieliśmy przy stole, wiem, że co ty mi tu pierdzielisz, że masz jakieś żetony, jak ty kurde ledwo ci tam szło, oszukujesz tą swoją grupę odbiorców, to swoje Kongo całe oszukujesz, że jesteś nie wiadomo kim, a nic nie pokazałeś w tych grach. I wiesz, to jest właśnie według mnie źle. My się powinniśmy wcześniej spotkać przy stole, przynajmniej raz, zobaczymy jak gramy, zawsze to jest też inna interakcja, gadki, wiemy kto jak się zachowuje i wtedy fajnie by było to opowiedzieć. Że jak ja mam tutaj opowiedzieć Przez co ja mam wiedzieć, tak jak tutaj ci były te pytania, kto wygra tą grę, czy kto ma największe szanse. Z tymi, którymi grałem, to wiem, że nie mają ze mną szansy na przykład, no ale nie grałem z wszystkimi. I jak ja mam na to odpowiedzieć? Bo co? Bo ktoś jest fajnym streamerem, to znaczy, że on dobrze będzie grał, że jest inteligentny na swoim streamie przed komputerem, to że on będzie tak samo inteligentny przy stole koło mnie? No nie do końca, ciężko tak określić. Wiadomo, ja to po prostu tutaj Nitra stwierdziłem dlatego, że no rzeczywiście jest inteligentny, ale tak jak mówię, przed komputerem. A widzicie, że jednak czasami przed komputerem, a jak jest realne życie, to już zupełnie inaczej się ktoś zachowuje. A dwa, że ma największą grupę. To teraz też Meduza ma dość dużą tą swoją grupę odbiorców, więc tutaj może być, bo oni jednak mogą pomagać, tak, jakiś tam wpływ ma być tych odbiorców. Więc jak dla mnie, to powinno być, najpierw powinniśmy zagrać razem i potem dopiero moglibyśmy sobie coś wytykać, bo co my mogliśmy, dostałeś brief, że masz potyczki słowne, masz go zaczepić, no ale na jakiej płaszczyźnie? My się znamy ze sportu freak fightów, to znamy te wszystkie rzeczy, więc poszło to w tą stronę, ale gdybyśmy wcześniej zagrali 3-4 razy, to byśmy sobie wytykali to, co się działo wtedy, w tym gronie zamkniętym, nie?
No tak, no jesteś z free fightów, tak.
To by było wtedy bardziej logiczne według mnie.
Będziecie mieć jakąś próbną właśnie grę już oprócz tej, tak bezpośrednio przed samym eventem, no bo to też fajnie było, tak.
My już gramy, już ja już byłem na dwóch próbnych, jutro idę na cały dzień też pograć z nimi próbne, tylko że wiesz, to jest nieobowiązkowe, przychodzi kto se chce, nie? Bo to był Wojtek Gola, był Stifler, był Meduza, tak jak ja byłem przynajmniej, podobno też Fagata była, ale mówi, że była często, ja jeszcze nie widziałem, a też tam byłem dwa razy, jutro będę jeszcze raz.
No okej.
Jutro Sentino też przychodzi, też tam pogramy i to wiesz, to jest nieobowiązkowe, a według mnie to powinno być obowiązkowe, bo to jest, kurwa, zupełnie inaczej jest, jak stają przy stole ludzie, którzy się znają, którzy ze sobą grali, wiesz, tam się wydarzają jakieś rzeczy, rozmawiamy, kurwa, siedziałem stare 6 godzin i grałem, przez te 6 godzin to my przegadaliśmy, każdy przegadał wszystko, że już od razu, wiesz, przy stole, przy 6 godzinach takiej gry, gdzie tam były emocje w ogóle, to my się od razu jesteśmy na jednym poziomie znajomości już, więcej o sobie wiemy i to potem inaczej w ogóle wszystko wygląda i dziwne, że organizator nie wymagał po prostu, że to jest obowiązkowe.
No tak i...
Kurwa.
No słuchaj, pewnie się tego będą musieli nauczyć, będą musieli wyciągnąć wnioski.
Może jak zobaczą ten wywiad, no to stwierdzą, że kurde, ten tańcula jednak dobrze mówi. Może mnie tam nawet wezmą jako jakiś doradcę i po prostu, wiesz, marketingowy.
Słuchaj, jak wygrasz tą kasę, to chyba nie będziesz musiał pracować dla nich jako doradca, tak mi się wydaje.
Ale nie, ja tego nie robię dla pieniędzy. Znaczy wiadomo, każdy wszystko robi. Ja to robię bardziej dla wygranej, dla to, żeby pokazać, że jesteś lepszy od Nitra, od czołowych polskich, znaczy Nitra, Meduzy, tamtych czołowych polskich influencerów. Ja to robię dla lauru. Kasa jest przy okazji, wiadomo, fajna ta bańka, ale chcę robić dla lauru, chcę im pokazać, zobaczcie, to rozjebę was wszystkich. O.
Ale myślisz, że to się może tak mocno przyjąć jak freak fighty w Polsce? Bo to jest coś nowego, ale natomiast te same twarze, ta sama popularność, oczywiście ogromna popularność. Wczoraj też była konferencja, gdzie nawet Trąba będzie grał w piłkę, więc nowa federacja, która zmienia zasady trochę i influencerzy będą grać w piłkę nożną. No dużo trochę tych wydarzeń. Pytanie, czy Casino Star przeliczyło to dokładnie, że to im się opłaci.
Znaczy, wiesz co, nie wiem, ja właśnie też, ja to trochę powytykam im błędów, bo na przykład według mnie oni, nie wiem, jak oni zrobili research i badanie rynku, bo myślę, że jak wydają tyle pieniędzy, to jakieś badanie rynku zrobili, zlecili jakieś rzetelnej firmie do zrobienia i jak dla mnie, to na przykład To, że teraz wzięli Michała Wiśniewskiego, to jest fajnie, bo on jednak niesie ze sobą ludzi, którzy są zainteresowani tą grą karcianą.
Tak.
Gdzieś tam wokół niego są tacy ludzie. Tutaj większość tych ludzi to jest nie ten target, stary, my mamy target 13, 24, nie wiem, 13, 36 na przykład. To jest nasz target, w większości są pewnie wiekowy, przedział wiekowy. I teraz tak, czy ci ludzie interesują się tą grą karcianą, czy grają w tą grę karcianą? Nie wiem. Jak dla mnie powinno być więcej ludzi troszeczkę ze świata tego show biznesu takiego telewizyjnego. Z internetowego wiadomo, no oni liczą na pay-per-view, dlatego biorą tych z internetu, ale ja nie wiem, czy są ci ludzie, którzy się interesują, bo wiesz, jeżeli taki odbiorca, który jest tutaj nastawiony na dymy, czy on w ogóle będzie wiedział, jak wygląda, nie wiem, kareta, czy jak wygląda street, to jak oni będą oglądać tą grę i będą mieć emocje, czy jak oni nawet nie będą wiedzieć, kto co ma.
Tym bardziej, że tutaj trochę odpada ten blef, bo jednak masz pomoc od widzów. I tu te zasady, wiesz, wiadomo, ta rywalizacja się zmienia, natomiast to nie można tego nazwać, bo te zasady są bardzo zmodernizowane.
No tak, ale patrz, no jak ktoś ma przeżywać emocje, jak ludzie, kurde, według mnie dużo ludzi w Polsce nie zna zasad tej gry karcianej i nawet widziałem po komentarzach, bo na kanale Casino Star są te filmiki, które to tłumaczą, że ludzie nie rozumieją tego i tak pomimo tego, że to jest tam naprawdę bardzo łatwo wytłumaczone. I tu widzę problem, że ludzie nie będą przeżywać emocji, bo nie rozumieją, o co chodzi, nie będą widzieć, co się na stole dzieje, kto wygrywa. No chyba że to tak fajnie zrobią, że będą na przykład pokazywać, kto ma najlepszą kartę w tym momencie, kto ma najlepsze zestawienie. Może tak będzie, że będzie podświetlony gracz, który w tym momencie ma najlepsze zestawienie i tak dalej. To by było fajne, bo wiesz, w walkach emocje są łatwe. Ten, kto lepiej bije, ten, kto dostaje, ten, kto mniej dostaje, ten wygrywa i to wiesz, komu kibicować. A tutaj jednak trzeba znać zasady. Obawiam się, że tu może być problem. Może być problem z przestrzeleniem się z grupą docelową, że oni...
I też wiesz, co to na co zwracasz uwagę, we Freak Fightach dzieje się to wszystko szybko i ludzie są też przyzwyczajeni do tych emocji, że te walki są, zauważ, jest trzyrundowy pojedynek, tak, no to ludzie mniej się tym emocjonują niż nawet jak jest półtorej minuty, czy nawet, wiesz, półtorej rundy, ale jest po prostu ogień cały czas.
Dwóch, tak. Wiesz co, powiem ci, na gra prób, wiesz, ciężko porównać grę karcianą do walki, ale na tych grach próbnych jak graliśmy, są bardzo dynamiczne rozdania. Jeżeli chodzi o tą pierwotną grę, z której się wywodzi to, co my będziemy grać, to tu jest dużo dynamiczniejsze, to rzeczywiście jest fajne. Wiesz, my jak tam graliśmy, to wiesz, wstawaliśmy od stołu, jak na przykład Alien wchodził, Meduza, to co się raz udało, to tak się tu popisywał. Raz mu się to udało. All in, my wszyscy staliśmy, kurwa, co jaką mają karty, wiesz, i miał, i wiesz, i były emocje, rzeczywiście. No ale to były emocje, jak ja już grałem 10. godzinę tam, już wiesz, załapałem wszystko, byłem zżyty z tymi zawodnikami, z tym stołem. Więc ja myślę, że brakuje tutaj tych próbnych gier. Te próbne gry nawet powinny być transmitowane na żywo w internecie.
I nawet powinni zmusić do oglądnięcia jakichś odcinków Poker Starsa, bo powiem ci szczerze, że tam są właśnie takie sceny, nie? Jak ludzie grają i wiesz, ci topowi gracze się znają.
A tak naprawdę ten projekt to jest troszeczkę próba przeniesienia ze Stanów tamtego projektu Poker Stars tutaj, nie? Że nawet nazwa podobna, wiadomo, że nie użyli słowa kurde, a ty mówisz też, bo powtarzam, bo słyszałem, że YouTube blokuje. Słyszałeś mnie oszukał.
A okej, no ja może o tym nie wiem, nie jestem doedukowany, <laughs> więc może będziemy musieli wypikać wszystko.
Dlatego jak ty powiedziałeś pierwszy, to ja powiedziałem teraz, ale to dlatego używam gra karciana, bo dostałem taką informację, że jeżeli się mówi w internecie, na YouTubie, to już nie będzie monetyzacji podobno.
Dobra, no to będziemy wypikiwać to wszystko. Słuchaj, dostałem dzisiaj, bo też nie chcę się tak długo trzymać, bo zmęczony, a słyszałem, że jedziesz na Pomorze.
Jutro, jeszcze jutro cały dzień gramy w ten problem.
Jutro. A, okej.
Słuchaj, więc dostałem informację bardzo ciekawą od Tomka, podobno zdradził mi to jako pierwszemu, że powstaje albo będzie powstawał film o freak fightach. Jak się zapatrujesz na jego pomysł?
Słuchaj, ja akurat wiem mniej więcej, jestem na łączach z reżyserem, który ten film, który pisze scenariusz, już większość napisana, to, co on opowiada, jeżeli rzeczywiście to tak zrobi, jak opowiada, to ja płakałem ze śmiechu, ryjem, to będzie komedia w ogóle, ale czarna komedia. To jest coś, na co myślę, że polski internet i polski widz musi dostać ten film, musi dostać ten film. Sceny spod żabki, te wszystkie, chłopie, to jest po prostu, to jest złoto.
A, to słuchajcie, ja już wiem, że scena spod żabki to jest pewnie Jacek Murański, który walczy z gościem, który wpada.
A dlatego nie powiedziałem, ale takie rzeczy będą w tym filmie i to, o czym się mówili, te krainy, o których nie macie pojęcia, to tam dowiecie się, czym to wszystko jest.
Ale ja łączę fakty.
To jest po prostu, kurwa, to jest odpowiedź na to wszystko, co się dzieje. Mega zajebisty pomysł. Ja byłem przez kilka godzin na łączach i słuchałem tego wszystkiego. Nie widziałem scenariusza, ale po prostu opowiedziane mi zostało. Zwariowałem, zakochałem się. Ja myślę, że to będzie, kurwa, Patryk Vega się musi schować. To będzie rozpierdol.
Słuchaj, no popyt na pewno jest, grupa docelowa na pewno jest. Wydaje mi się, że taki produkt to jest coś świeżego i coś nowego, nie?
Ale wiesz, chłopiacy aktorzy w to zaangażowani, jakby zobaczył, jaki aktor zagra, to chłopie, tą osobę to zwariujesz po prostu, kurwa. Ludzie powiedzą, co? Ja muszę na to iść do kina. Chłopie, kurwa. To jest, jak ja to usłyszałem, kto ma zagrać tą postać, wiesz którą, najciemniejszą z polskiego, to ja chłopie mówię, no kurwa.
Ale za kamerą mi powiesz.
Nie, chyba nie, kurwa, chyba nie, to chyba nikt tego nie wie. W sumie to, nie, bo to było przyjemne, bo wiem, bo chyba to, może jestem, serio jestem może jednym z pięciu w Polsce, który to wie, <laughs> więc nie.
No dobra, to spora tajemnica.
Nawet
Arku, muszę cię o to zapytać, kiedy powrót do oktagonu?
już niebawem, niestety już tak nie chwalę się tym wszystkim, kiedy, co i jak, bo dostałem reprymendę od federacji i no nie mogę mówić, to jest wiadomo, to jeszcze póki oni nie powiedzieli, oni pierwsi muszą dodać na stronie, jak oni dodadzą na stronie, to ja wtedy będę mógł powiedzieć, że się bije, więc mogę powiedzieć po prostu, że niebawem, o.
Okej, niebawem, więc pewnie w treningu już jesteś.
Ale wiesz, jak mi te, kurde, dawniej to mogłem sobie mówić, co chciałem i nic do tego nie mieli, ale teraz jednak jestem troszeczkę bardziej, większym zasięgiem, oglądalność i więcej ludzi mnie słyszy i jednak już się federacja przysłuchuje, co ja mówię w internecie i co chwilę dostaję opierdolę.
Szczególnie, że w twoim programie zdradzacie trochę rzeczy zza kulis, nie?
Wszystko właśnie, no już teraz nasz program będzie przez to stypiarski i nudny, no bo nam dużo pobronili i się okazuje, że stary, to nie jest tak, my mamy kontrakt, w którym nie możemy mówić. Ja myślałem sobie, że jeżeli ja usłyszę coś tutaj w kuluarach, wiadomo, są tu wszyscy, ktoś mi coś powie, że to jest plotka, ja mogę tą plotkę powtórzyć. To nie, stary, to jak ja powinienem zadzwonić w ogóle do federacji, zapytać się, że nie, to nie jest plotka, nie możesz o tym mówić. Kurwa.
Dlatego w takim momencie Znajdujesz jakiegoś dziennikarza, na przykład mnie, mówisz mi to, ja to puszczę, nie wiem kto, ale środowisko mówi, że to i to.
<laughs> Słuchaj, to się możemy dogadać na procent z tego, z wyświetleń. Ej, bez kitu, to jest właśnie przejebane. Ja już tobie powiem, ty już możesz powiedzieć, a ja nie mogę tego powiedzieć.
Nie, ja też czasami nie mogę, bo często słyszę coś od zawodników, na przykład i ktoś mi mówi, słuchaj, ja pytam się tak, mogę to puścić dalej czy dla siebie? I dla siebie. I ja często wiem takie rzeczy, że wiesz,
Ale dobra, ale jak na przykład, wiesz, no dobra, ale żeby nie, że ode mnie to wiesz, bo jeżeli ja też to wiem plotka skądś i proszę dalej, to ktoś będzie wiedzieć, że ty ode mnie masz tą plotkę.
ja wiem, ale muszę być też wierny, bo jak mi ktoś coś raz powie i się spalę, to już nie ma powrotu wtedy.
No, no to potem się...
Ostatnie pytanie. Słuchaj, w piątek Wotore, troszeczkę nowa forma, bo dodana walka frikowa, Paweł Jóźwiak kontra Marcin Najman. No, niespotykane zestawienie jak na Wotore, ale muszę cię o to zapytać, bo ty jako, że tak powiem, osoba ze środowiska freak fightów, znasz obydwu panów i możesz coś powiedzieć o tej walce?
Kurczę, ja ogólnie bardzo odradzałem Jaśkowi takie zestawienie, czyli Włodarzowi, Wotore, takie zestawienie i no ale myślę jednak, że trochę było fajnych kroków, no bo teraz poczynionych marketingowych, bo na przykład to face to face na Fenie, to w sumie strzał dziesiątkę, bo jednak nie ukrywajmy, publika Fenu to jest mniej więcej publika Wotore, ta sama publika, grupa docelowa się zgadza, były tam dymy, tam troszeczkę za bardzo poniosło chyba troszeczkę Najmana, bo widać było po Pawle, że nie na to się, oni się chyba umówili na coś tam, mi się wydaje, że się umówili na jakieś takie, ale nie na takie aż coś.
Zaskoczony.
I to było po niego widać zaskoczony. Wydaje mi się też, że poczuł trochę, że Najman jest takim turem i że to nie jest tak, że jednak jest chłopem ciężkim i tam trochę pojawił się lekki strach w jego oczach, ale pytasz, co ja na tą walkę. Kurde, no walka tak naprawdę niepotrzebna nikomu <laughs> w sumie.
Nikt nie chciał, wszyscy dostali.
Nikt jej nie chciał, kurwa, wszyscy ją dostali.
Natomiast wiesz, promocyjnie, ja to powiedziałem Tomkowi, bo też rozmawiałem z nim na temat tej walki, uważam, że nawet gdyby oni wydali to siano na promocję, czyli jakąś reklamę targetowaną, to nie zrobiłoby to takich zasięgów jak zakontraktowanie ich, bo generalnie wszystkie media sportowe duże o tym piszą.
Wystarczyłoby wydać te pieniądze, dać je Tekwanowi, dać je Nitro, dać je może Meduzie, żeby u siebie zrobili restreama, konfy, tego, tamtego i by zrobiło zamieszanie. Tylko właśnie, czy to by ten target, czy teraz właśnie, czy target Nitra to jest ten target, który kupi wszystko, co mu Nitro powie. Jak dla mnie, to strzelenie się w target Fenu to jest dokładnie ten target.
Tak, bardzo dokładnie.
Kibice Fenu, kibice KSW, to są kibice Gromdy, o, tu bym się bardziej uśmiechnął, bo to jest bardziej zbliżona federacja, to są ci kibice, którzy wykupią do pay-per-view, więc oczywiście, jak dla mnie to jest strzał w dziesiątkę, no ale kurde, no Marcin Najman, Paweł Jóźwiak, wiesz, dla środowiska, dla ludzi, którzy się interesują, to rzeczywiście ciekawe zestawienie, bo Pawła Jóźwiaka znają wszyscy jako prezesa Fenu, jako cichego prezesa nieoficjalnego Prime'u, więc gdzieś tam się kojarzy. Zawodnicy może by chcieli zobaczyć, jak on się bije, ci, którym tak mało płacił i ciągle klną na niego w kuluarach, bo no nie ukrywajmy, Paweł Jóźwiak jest najczęściej
On toczy wojny na Twitterze mocne.
Tak, i wiesz, i wszyscy, a, że ten, że on, że... No, więc myślę, że zawodnicy będą chcieć, zawodnicy, którym mało kiedyś zapłacił lub gdzieś tam miał jakieś zatargi z nim, będą chcieć to zobaczyć, jak dostaje wpieprz od Najmana, więc pewnie to wykupią, a inni pewnie będą standardowo chcieli zobaczyć, jak Najman dostaje wpieprz, bo to jest główne źródło rozrywki w Polsce, oglądanie jak Najman dostaje wpierdol i to jest właśnie fajne w Najmanie, że on przeważnie nie zawodzi swoich fanów i on ten wpierdol dostaje i ci ludzie za to, za co zapłacili, dostali.
Ty, ale w tej walce nie możesz powiedzieć, bo generalnie w poprzednich walkach to wiedziałeś, że Marcin nie jest w najlepszej formie, że wiesz, że tam może przegrać, a tutaj wiesz, no nie jest faworytem, bo to Paweł jest faworytem, natomiast no nie powiedziałbym jednak, bo jeśli Najman wyjdzie tak jak z Saletą, obali Pawła i go zacznie bić, no to generalnie ciężko będzie Pawłowi uciec z parteru.
Ciężko będzie z parteru, ale chyba z tego co wiem, jego trenerem nie jest tam Okniński, on nie trenuje tam, znaczy tam trenował, ale...
Wiesz co, on trenuje u Naruszki, bo jak byłem u Mirka często, to z Naruszką robił tarczę.
A, okej.
Ja widziałem, jak on na tych tarczach wygląda, natomiast teraz Don Kasjo pomagał mu gdzieś tam w przygotowaniach. Kto będzie ostatecznie w narożniku, jutro się dowiecie, bo jutro jest program właśnie z Wotore, więc będą, zapytam go o to.
No zobaczymy. Wiesz co, jak dla mnie, no nie skreślałbym tego Najmana, jednak jest chłopem wielkim. Tutaj widziałem ten lęk w oczach Pawła Jóźwiaka, więc może gdzieś psychicznie może mu coś tam siąść. No zobaczymy. Ja szczerze, no to nie kibicuję nikomu, niech wygra lepszy. Jednego drugiego za dobrze nie znam. Znam, no tak samo w sumie znam jednego drugiego, ani jeden, ani drugi nic nigdy mi nic złego nie zrobił. Marcin Najman to jest, ja jestem chyba jedyny w Polsce, który mówi, że Marcin Najman w sumie jest fajny, bo ja go znam osobiście, jak go znam osobiście, to gadamy, jest jak wujek z Ameryki, dowcip jest mega fajny, sympatyczny. I ja nie mogę powiedzieć na niego złego słowa, bo mi nigdy nic złego nie zrobił.
Ma poczucie humoru.
Ale przeważnie jak gadam, nie wiem, z Boxdelem czy z kimś tam, no bo kurwa nie robię z nim interesu. Zrobił z nim interes, to byś zobaczył, jaki to jest kurwa człowiek. No i ja mówię, oczywiście nie robiłem z nim interesu, dlatego nie mogę się wypowiedzieć. Na to, na ile ja mam z nim kontakt, to jest mega fajnym gościem i wręcz to, co słucham czasami, co on wypowiada się w internecie, Marcin Najman, chciałem powiedzieć pierdoli, w internecie i tak dalej, to jest w ogóle nie wierzę w to, z tym gościem, z którego znam, jak do niego podejdę. Że to jest zupełnie, tylko czy on to robi specjalnie, że on po prostu jest taki specjalny, może to robi specjalnie, że chce być nielubiany w internecie i on lubi być tym czarnym bohaterem, bo na żywo jest naprawdę fajny. Mówię wam serio, ludzie, Marcin Najman na żywo jest mega w porządku, jak sobą normalnie gada. No ale nie robiłem z nim nigdy interesów, więc nie wiem, może dlatego tak uważam.
Ostatnie pytanie. Piotrek Szeliga, Denis Załęcki. Jest w stanie ta walka się zmaterializować?
Kurczę, fajnie, bo jakby się zmaterializowała. Było już takie zapytanie od High League'u do Fame'u o Piotrka, czy wypożyczą, ale Fame nie chciał go wypożyczyć, bo że to jest walka na walkę wieczoru i że taka walka...
Oni chyba się nauczyli tego, że po walce Ferrari, żeby nie oddawać takich walk komuś, tylko to mają kartę negocjacyjną, powinni próbować Denisa ściągnąć do siebie.
Tak, Denisa do siebie może na jakieś wypożyczenie. No nie wiem, ja myślę, że... Znaczy wiesz, fajnie widziałeś wspólne oświadczenie Fame High League'u, mi się to akurat podoba. Znaczy wiesz, Z punktu widzenia jakiegoś tam, to może ktoś pomyśleć, że jakaś zmowa i tak dalej, ale jak dla mnie to jest fajne, że się te federacje dogadają, szkoda, że się z tym Prime nie dogadają, się też dogadają. Fajnie, jakby się wszystkie trzy federacje dogadały, żeby zawodnicy mogli między sobą się wymieniać, żeby, stary, na przykład, nie wiem, ja teraz się smażę na pas, tak, wygram ten pas, ktoś niech ma pas High League, bijemy się o dwa pasy, mam pasy dwóch federacji, to będzie zajebiste, ja bym chciał, żeby tak iść, więc trzymam kciuki, żeby się te federacje dogadały i wracając do pytania o Piotrka właśnie, jak te federacje dogadają, to było zajebiście, no to niech się dogadają na dwie walki, na walkę i rewanż i niech jedna jest w Fame, druga jest w High League, proszę bardzo, czemu nie?
Może tak być. Słuchajcie, darmowy pomysł od Arka. Dzięki bardzo. Dzięki, Areczku, wszystkiego dobrego. I powodzenia w Casino Star.
Dzięki, pozdrawiam, hej. Nie dziękuję, żeby nic nie zapeszyć, ja mam karty, o, tu wytatuowanego mam pokera, więc będzie łatwo.
No to zwycięzcę już znacie. Dzięki bardzo.
Cześć.